Witaj. Jeśli interesuje Cię coś więcej niż uwielbienie do jednego i nienawiść do drugiego polityka, to dobrze trafiłeś. Posłuchaj proszę uważnie, bo to już nie jest ciekawostka z Davos. To jest postępująca na naszych oczach tu i teraz próba wciągnięcia Polski w polityczny show, w którym Trump rozdaje rolę, a Karol Nawrocki ma robić za rekwizyt do zdjęcia. I to taki słaby rekwizyt, zupełnie nieasertywny rekwizyt, który staje się zabawką w dłoniach tumana zza oceanu. I jeśli ktoś dziś mówi, że Trumpowi nadal chodzi o pokój, to ja mówię wprost, to jest gra o wpływy, prestiż, pieniądze, a przede wszystkim o zniszczenie Unii Europejskiej i zrobienie z Polski wasala Ameryki i Trumpa osobiście. Robimy dziś zatem krótki, prosty update o tak zwanej Radzie Pokoju Trumpa, z Nawrockim pod drzwiami tego pierwszego, bo od wczoraj i dziś dzieje się dużo i doszły nowe elementy, które realnie zmieniają ciężar tej historii. Witaj w stanie faktycznym. Jeśli to, co robimy, uważasz za potrzebne, to zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i wesprzyj naszą codzienną pracę, bo dzięki naszym darczyńcom produkujemy do trzydziestu premierowych programów tygodniowo, poza dezinformacją, poza propagandą, wyłącznie w oparciu o stan faktyczny polityki i polityków. Zaczynamy. No to po pierwsze, po plotkach, bo to były plotki, pojawił się bardzo konkretny rachunek i to już, podkreślam, nie jest plotka z korytarza w Davos. Reuters opisuje projekt dokumentu, w którym stoi wprost, kto chce członkostwa dłużej niż trzy lata w tej Radzie Pokoju Trumpa, ma wpłacić miliard dolarów w gotówce. Miliard gotówką. To nie jest moment, w którym słowo pokój brzmi tak, jak brzmieć powinno. Ono brzmi jak regularny marketing, bo normalne instytucje międzynarodowe nie zaczynają rozmowy od cennika. I tu wchodzi bardzo ważny, esencjonalny wątek z dziś. Minister finansów, nasz polski Andrzej Domański w Davos, został zapytany wprost, czy Polska w ogóle miałaby skąd wziąć taki miliard. I co powiedział? Dosłownie, nie mówię tak, nie mówię nie. I dodał rzecz kluczową, absolutnie kluczową. To są decyzje polityczne, które wymagają decyzji rządu i ratyfikacji przez Sejm, a nie jakiegoś widzimisię ministra finansów czy nawet prezydenta. Czyli nawet minister od kasy mówi, to nie jest temat na szybko, pod kamery, pod emocje.
To jest temat państwowy, formalny i naprawdę bardzo ciężki. Po drugie, projekt przestaje być teorią, bo zaczęła się lista, kto wchodzi. Kto wchodzi, kto nie wchodzi. No na przykład Szwecja zaproszenie jasno odrzuciła. Netanjahu z kolei przyjął zaproszenie, a Łukaszenka podpisał dokument o przystąpieniu Białorusi. W pakiecie masz też państwa, które miały już się zgodzić, w tym Zjednoczone Emiraty Arabskie. Czyli to nie jest żaden pomysł na papierze obecnie. To jest realna układanka polityczna, która zaczyna żyć własnym życiem. Mamy też po trzecie, Trumpiszcze pokazało, jak rozumie słowo pokój. Nie żadną rozmową, nie procedurami, tylko presją i karą. Reuters opisuje, że Trump groził Francji dwustuprocentowymi cłami na wino i szampana, żeby docisnąć Macrona do dołączenia. dwieście procent. To jest styl podpisz, bo cię zniszczę, jak nie podpiszesz. I równolegle masz komunikat. Francuzi mówią, że analizują ramy prawne i podkreślają kwestię poszanowania struktur O N Z, czyli nie kupują tego w ciemno. Po czwarte, są ostrzeżenia dyplomatów, że ta rada może zaszkodzić pracy O N Z-u i to wcale nie jest żaden drobiazg. Jeżeli tworzysz równoległą Radę Świata, to zawsze pojawia się pytanie, czy to buduje pokój, czy buduje jakiś prywatny system wpływu. I tu moim zdaniem dochodzimy do sedna. Wcześniej mówiono, że to miała być rada dla Gazy, jak dobrze pamiętam. No tam jednak nie jest dla Gazy tylko i wyłącznie. O tym już za moment, bo zanim pójdziemy dalej, jedno zdanie. Jeśli oglądasz nas regularnie, szczegóły tego, jak nas wspierać finansowo, masz w opisie, bo dzięki wsparciu odrzucamy tanie emocje na rzecz stanu faktycznego polityki i polityków, a przez to jesteśmy i będziemy niszowym kanałem. A teraz wracamy do tematu. To teraz mm, powiem tak, z dokumentów i wypowiedzi wynika, że ta rada ma mieć no, dużo szersze ambicje i jest w tym jeden element, który brzmi jak żart, ale chyba żartem nie jest. W doniesieniach o statucie przewija się wątek, że Trump, uwaga, ma być przewodniczącym dożywotnio tej rady. Dożywotnio, czyli instytucja pokoju, w której jedna osoba ma na stałe trzymać ster. Pięknie. Teraz polski wątek, bo tu robi się trochę nerwowo. Nawrocki ma dwa dni na decyzję, a Pałac Prezydencki wysłał do M S Z prośbę o opinię. Pada też cytat Przydacza, że Amerykanie chcą przyspieszać i że trzeba ważyć kwestię bezpieczeństwa. To jest klasyka. Presja czasu, szybki podpis, a potem na to zobaczymy, jakoś to będzie. Jednym słowem, Nawrocki moim zdaniem przebiera nogami, żeby robić za ochroniarza przy wejściu do siedziby tej Rady Pokoju.
Jak dla mnie też, no fasadowo konsultuje swoją ewentualną decyzję z premierem Tuskiem, tu był grany telefon. Ale dobrze, bo to nie jest temat, który prezydent ma sobie załatwiać w Davos jako prywatny sukces, powiedzmy, wizerunkowy. A poza tym Nawrocki wie, że bez Tuska i Sejmu nic tu sam nie zdziała, choć jego otoczenie już naciska na premiera i nie tylko. I teraz powiem to a, w sumie bez znieczulenia. Trumpowi nie chodzi o to, żeby Polska coś realnie zyskała. Trump chce obrazków, chce listy nazwisk, chce tablicy wyników, kto jest w mojej drużynie. I Nawrocki, zamiast zachować się jak prezydent państwa, zaczyna już wyglądać, mimo tych pozorów konsultacji, jak człowiek od kadru, jak ktoś, kto ma stanąć w szeregu i dać sygnał, Polska jest po stronie Trumpa. Tyle, że w polityce zagranicznej takie sygnały kosztują zawsze. I to nie Trump zapłaci w tym przypadku, tylko my. Dzisiaj w Davos Nawrocki mówi, że Stany to najważniejszy sojusznik, że NATO jest stabilne. Dobrze, dobrze. Sojusz to jedno, ale sojusz nie oznacza, że masz wchodzić w niejasny projekt i to pod presją czasu z cennikiem miliarda dolarów i z dożywotnim przewodniczącym i jeszcze dodatkowo z groźbą ceł na przykład wobec Francji na razie, a potem to jeszcze zobaczymy. To jest maksymalnie ryzykowne, a na końcu okaże się bezdennie głupie z punktu widzenia interesów Polski. Bo sojusz, żaden sojusz, nigdy nie jest smyczą. Sojusz jest umową interesów, a interes Polski jest prosty, nie być pionkiem. Dlatego dzisiaj to jest niejako test dla Nawrockiego i Polski, a nie dla Trumpa. Jeśli Nawrocki wejdzie w to szybko i bez warunków, to oczywiście w kraju odpali się plemienna jatka. Tusk blokuje Amerykę, rząd zdradza, prezydent ratuje pokój i inne pierdolety. A w tle będą dokumenty, pieniądze, zobowiązania i ryzyko w relacjach z Europą. I znowu rachunek zapłaci Polska. A jeśli Nawrocki powie jednak, powie jednak sprawdzam, czyli pokażcie dokumenty, pokażcie mandat, pokażcie warunki wejścia, wyjścia, pokażcie koszty, pokażcie zgodność z prawem i z interesem Polski, to dopiero wtedy porozmawiamy. I moim zdaniem to jest jedyna dorosła, dojrzała, dojrzała postawa, która powinna charakteryzować nawet prezydenta Nawrockiego. Wszystko inne to wejście w cudzy show. Pytanie, czy Nawrockiego stać na dorosłą postawę, szczególnie w tej sytuacji, bo póki co wygląda to maks żenująco, panie prezydencie, jednak. I teraz powiem to brutalnie, ale szczerze. Trump nie buduje pokoju, Trump buduje wyłącznie scenę, zapamiętajmy to. A Nawrocki daje się na tę scenę wciągać. I to jest kompromitujące, bo prezydent Polski nie jest od robienia za jakiegoś taniego statystę w amerykańskim spektaklu. Prezydent Polski jest od obrony polskiego interesu, nawet wtedy, nawet wtedy, gdy ktoś wielki, głośny, drząc, drący mordę próbuje nas w skrajnie chamski sposób dociskać.
Na koniec jedno pytanie, które obnaża całą sytuację. Do ciebie. Czy prezydent Polski ma prawo podejmować decyzję o wejściu w niejasny projekt pod presją czasu i politycznego szantażu, czy może jednak bardziej ma obowiązek powiedzieć najpierw interes Polski, a potem wasze show? Na odpowiedź czekam w komentarzach poniżej. Na teraz to wszystko, a jeśli chcesz dostawać takie analizy, zanim wszyscy rozkręcą najgorsze możliwe emocje do maksimum, to subskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek. To był Stan Faktyczny. Dziękuję, do zobaczenia, ale jeszcze przez chwilę nie kończymy. A nie kończymy, bo już dzisiaj zapraszam Cię na dwudziestą pierwszą na żywo. Andrzej Rozenek, polityk Koalicji Obywatelskiej i dziennikarz, będzie naszym gościem. Chyba będziemy mieli o czym mówić, biorąc pod uwagę ten temat i inne, ale w szczególności ten. Jeśli się podobało, polub ten film, udostępnij znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, bo dla niszowego kanału, który sprzyja wyłącznie stanowi faktycznemu polityki i polityków, subskrypcje to jest klucz do funkcjonowania. Dziękuję za wsparcie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia na naszym kanale.